Droga do szczęścia, rozdział 5. Oto tekst, który otrzymałem od Boga, prosząc o definicję szczęścia. Czym jest prawdziwe szczęście? Szczęście to stan, w którym czujesz bezpieczeństwo i brak trosk. To miłość, którą czujesz do siebie i innych, jak i do tego, czym jest twoje życie. Jaki jest na to przepis? Tylko jedność z Bogiem i podążanie za Chrystusem może doprowadzić do tego stanu, w którym Bóg, a nie człowiek, zapewni wszystko, co potrzebne do tego, by być prawdziwie szczęśliwym. Wszyscy chcemy być szczęśliwi, nie mieć problemów, spełniać marzenia, być zdrowym i wiecznie żyć, ciesząc się istnieniem. Kochać siebie to, kim się jest, to jakich ludzi ma się wokół. Kochać to, jak dużo uznania otrzyma się od otoczenia. Być kochanym, wielbionym. Pragnąć tego, by ludzie się ciebie słuchali, być autorytetem, być wyjątkowym. Mieć mnóstwo przyjaciół, rodzinę, która cię kocha, dzieci, które cię słuchają, którym wiesz, co przekazać, by rozwinęły swoje talenty, by były bezpieczne i szczęśliwe i nigdy nie umarły, nigdy nie cierpiały. Chcemy rozwijać się intelektualnie, fizycznie, duchowo, przeżywać uniesienia życiowe, emocjonalne i duchowe. Katolicy również chcą mieć kontakt z Bogiem, poznać Go, pragnąć, by cię prowadził, pomagał, być z Nim w relacji, słyszeć Jego głos, instrukcje, pragnąć wzrastać z Nim, być jak On doskonale kochający, doskonale mądry, doskonale wszechmogący. Czy to wszystko jest niemożliwe? Otóż mam podstawę, by wierzyć, że jest to możliwe, ponieważ jestem na tej drodze od dłuższego czasu i zbliżam się coraz częściej do tego stanu. Coraz bardziej wiem, jak wracać na te tory, nieraz upadając i oddalając się od tego, potrafiłem na te tory i drogę wrócić. I chciałem się z wami tą wiedzą i doświadczeniem podzielić, byście też mogli tego doświadczyć, by szczęście coraz częściej do was wracało. Na początku tylko przez rzadkie chwile, aż w końcu coraz częściej, aż w końcu przez miesiące, tak jak u mnie. Ten proces trwał u mnie 8 lat. Jednak wierzę, że u was, w zależności od waszego zastosowania się do tych instrukcji i doświadczenia, będzie mógł zabrać dużo mniej czasu, w zależności od indywidualnych predyspozycji i sytuacji życiowej. Moje szczęście, jak zawsze, jak również wasze, nie będzie zależało tylko ode mnie lub od was, co jest bardzo ważne, ale będzie zależało przede wszystkim od wyciągania rąk do Boga, który jest doskonały, tylko On wie, jak do tej doskonałości doprowadzić.
Droga do szczęścia i zbawienia wiąże się również z doświadczeniem przez człowieka krzyża trudu i cierpienia ze strony szatana, który stara się człowieka powstrzymać przed wzrostem i zbawieniem, a Bóg na to musi zezwalać, na miarę ludzkich sił, ze względu na zasady walki duchowej. Tylko Bóg ma plan dla każdego z was, by doprowadzić was do tej doskonałości i szczęścia, a ja jedynie pokażę, zaświadczę o tym, jak wyglądało to w moim przypadku. Ze względu na swoje predyspozycje postaram się wam to przekazać.